Co jest? Robert, obudź się, kręcimy film o Hondzie.
Ojejku, przysnęło mi się. Kurde, słuchajcie, ten motocykl jest tak wygodny, że można na nim spać. Witam w R P M Motorsport. Chyba nikomu nie muszę przedstawiać tego sprzętu. Jest to Honda Goldwing tysiąc osiemset, dwa tysiące szesnasty rok, w pięknym, perłowym, czerwonym kolorze. Ten sprzęt ma przejechane tylko siedem tysięcy sześćset mil. Tak, nie przesłyszeliście się. siedem tysięcy sześćset mil. Jest w bardzo ładnym, wręcz idealnym stanie. Akcesoryjna kanapa z pięknym, dużym oparciem. Pokaż tu, Wiktor, na kamerze, jak to wygląda. Bardzo ładne zdobienia. To jest troszkę kanapa podwyższona. Sprzęt ma bardzo fajne spaceróweczki z taką amortyzacją, z regulacją. Dodatkowo tu jest wyposażony w nawiewy na nogi. Zaraz podpalimy zegary, pokażę Wam ten przebieg. Grzane manetki, grzane kanapy, regulacja zawieszenia. Tak, siedem tysięcy sześćset dziewięć mil. Dokładnie sprzęt ma przejechane. Pokażę Wam tutaj kuferki. Tu wszystko się bardzo ładnie otwiera. Naklejeczki oryginalne. Tu nie było nic nigdy malowane, klejone. Boczne kuferki już otwieramy. Delikatnie się to otwierają na tych amortyzatorach. Zobaczcie, jak to pracuje. Elegancko. Tam linka trzyma. Z drugiej strony to samo. Również są takie amortyzatory do tych kuferków. Tu ten tył jest oczywiście tak już troszkę nowocześniejszy, poliftowy. To chyba wychodziło od dwa tysiące dwunastego roku ten tył. Sprzęt jest oczywiście zarejestrowany, jest przez nas przetestowany, ubezpieczony. Opony są w ładnym stanie. Ma dodatkowe halogeny do jazdy dziennej. Oryginalna szyba z deflektorem. No i zapalimy sprzęta. Zobaczymy, jak to pracuje, jak to jeździ.
Sześciocylindrowa jednostka, sto dwadzieścia sześć koni, prawie trzysta dziewięćdziesiąt kilogramów wagi. Naprawdę jest czym jechać. Ten motocykl bardzo dobrze się prowadzi. Ma oczywiście bieg wsteczny. Pokażę Wam, jak to działa. Tu jest przycisk od rewersu. Naciskamy, dotykamy rozrusznik i sprzęt cofa. Teraz wyłączamy, wrzucamy jedynkę i jedziemy. Ktoś, kto jeździł Goldwingiem, ktoś, kto jeździ Goldwingiem, no myślę, że już z niego nie zsiądzie. Mało jest takich ludzi, że się decydują na zmianę motocykla. Bardzo wygodne, komfortowe motocykle. Idealne na długie trasy, dla jednej czy dla dwóch osób nawet. Autostrada, Alpy, zakręty alpejskie nie robią na nie wrażenia. Jeżeli szukasz takiego modelu, to zapraszamy do nas. Mamy również kilka innych roczników od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące piętnastego. Ten sprzęt jest na oryginalnych wydechach. Posłuchajcie, jak on brzmi. Cichutko. Wiktor, przegazuj go troszkę. Jeżeli masz pytania, dzwoń śmiało do nas, zapraszamy. Pracujemy od poniedziałku do piątku, od godziny dziewiątej do szesnastej, w soboty od dziewiątej do czternastej. Jeżeli ma ktoś ochotę przyjechać w niedzielę, trzeba do nas zadzwonić i się z nami umówić. Zapraszam do R P M Motorsport.